Złapaliśmy stopa.
他们不太需要，他们不太需
Z psem w zestawie.
Psem, tak, ja teraz pokażę psa w zestawie.
要。
Pies w zestawie wygląda tak. Zatrzymali się państwo, którzy są załadowani absolutnie po sufit.
Różnymi.
Z tyłu ten kolega, który siedzi obok mnie, spał, więc go obudzili. Przepakowali cały w ogóle samochód, żeby nas wziąć.
Tak, dali nam psa do zabawy.
Robią sobie z nami zdjęcia, też im się podoba.
Zrobili tak nam zdjęcie z nami z książką, o proszę bardzo.
A pies jest zachwycony.
I powiem tak, różnymi stopami żeśmy jeździli, ale ci ludzie są naprawdę wybitni.
<laughs> I my też. I też nie mówią słowa po angielsku. My po chińsku mówimy tylko dziękuję.
Ciekawe jest to, że to był trzeci samochód, który jechał koło nas.
Tak, i się zatrzymał.
Pierwsze dwa się nie zainteresowały, a trzeci od razu nas zabrał.
Weź swoją łapę, nie moją.
Ale psa zostawimy tutaj.
A bo ja bym go chętnie wzięła tak na parę dni.
Już się i tak nie możesz spakować.
No, to prawda.
咱们今天目 标呢，就是香格里拉还再往上。
Moglibyśmy go przyczepić do plecaka szelkami z tyłu i nosić po górach.
我 觉得今天咱 就先到远了。
A.
Więc bardzo nam się podoba jeżdżenie stopem po Chinach.
Świetnie.